Wybierz Pafi Porta, klucz do bezpiecznego i stylowego życia. www.pafiportadrzwi.pl. Jesteśmy na gali TFL 29, a z nami człowiek, który napisał dzisiaj historię. Miłosz Kruk pobił rekord Michała Oleksiejczuka i jest najmłodszym mistrzem w organizacji TFL. Miłosz, jak się czujesz z tym osiągnięciem?
Ogólnie jestem zmęczony, walka była bardzo ciężka, dlatego cieszy mnie to podwójnie, że udało się z niej wyjść zwycięsko. Mój przeciwnik postawił mega mocne warunki, bardzo mocny był ten Ukrainiec. 5-0, zresztą no, widzieliście po rekordzie i chyba po walce kto oglądał, także jestem mega zadowolony, także że udało się pobić ten rekord Michała Oleksiejczuka i co, idziemy po kolejny pasek.
Czyli co, atakujesz wagę lekką?
Dokładnie, czekam, czekam, aż Jacek Sarna powie, z kim mogę walczyć, jeśli oczywiście wyrazi zgodę na taką walkę i z chęcią powalczę w 70 o drugi pas. Chcę napisać kolejną historię.
Jesteś jak polski Conor McGregor.
<laughs> No nie, ja tworzę swój styl, Conor tworzył swój styl, także chcę mieć dwa pasy w tej organizacji, także co, czekam na nazwisko, jeśli będzie taka możliwość, to z chęcią zawalczę o pas kategorii 70 kg.
Słuchaj Miłosz, dzisiaj stoczyłeś bardzo trudny pojedynek, bardzo ciężki, rywal postawił naprawdę duży opór. Co według ciebie zaskoczyło cię najbardziej podczas tej walki? Czego się nie spodziewałeś, czego myślałeś po prostu, że nie będzie, a jednak się wydarzyło?
Ogólnie walka przebiegała po mojej myśli. Wiedziałem, że będzie chciał mnie wywracać, ale zaskoczyła mnie, szczerze mówiąc, jego kondycja. Myślałem, że gdy zbronię te ze trzy obalenia, czy tam wstanę z trzy razy spod niego, że po prostu spuchnie i zwolni, a gość naprawdę miał niesamowitą kondycję i tak naprawdę cały czas przyspieszał. Ja wstawałem, broniłem to obalenie, on przyspieszał, przyspieszał, narzucał to tempo. I tak naprawdę obydwoje byliśmy już w tej trzeciej rundzie mega zmęczeni. Myślę, że ona zaważyła na całym wyniku pojedynku. No ja po prostu zawalczyłem trochę mądrzej. Powiedzmy, że jestem mniej doświadczony, ale ograłem go doświadczeniem, oszukałem go na te parę ciosów i dlatego uważam, walka poszła dla mnie.
Też te dobrze zmiana pozycji, kiedy byłeś na plecach i po prostu przetoczyłeś rywala, to też mi się wydaje bardzo zaprocentowała, ponieważ późniejszy ground and pound w ostatnich 10 sekundach no zaznaczył tą rundę dla ciebie ostatnią.
Dokładnie, no to już był charakter tak naprawdę, wiedziałem, zawsze walczę do końca, wiedziałem, że walka jest bliska, że jest ciężko i że muszę zaznaczyć tą rundę, także walczyłem o każdy milimetr maty i musiałem zaznaczyć tą rundę tak, jak to zrobiłem.
Słuchaj, dla Nemesis Team dzisiaj jest 3-0. Wojtek Kasprzak, ty, teraz Kamil Gies, naprawdę no drużyna mistrzów.
Dokładnie, no Nemesis Team, najlepszy team w Polsce, niedługo najlepszy w Europie, mamy najlepszych trenerów, którym bardzo chciałbym podziękować. Ten pas należy również do nich, Krzysiek Gudowski, Adam Grabowski, Paweł Kipen, Hugo Di, który pomagał mi w narożniku, Robert Jocz, Bartek Fabiński. No kurde, niesamowita ekipa i co, myślę, że kwestią czasu jest, aż paru zawodników z naszego teamu trafi do największych organizacji typu UFC i będziemy naprawdę potężnym klubem w Europie.
A ciebie kiedy myślisz tam zobaczymy?
W UFC? No jestem młody, mam 20 lat, także co, teraz trzeba robić doświadczenie, walczyć często, nie pcham się tam za szybko, ale gdyby udało się tam znaleźć w jakimś wieku 24 lat, byłbym <laughs> bardzo zadowolony. Zobaczymy, jak ta kariera się potoczy. Ja będę ciężko pracował i dążył do tego, żeby dojść tam jak najszybciej.
Stoczyłeś teraz bardzo dużo walk w małym odstępie czasu. Ile będziesz odpoczywał od maty, od treningów?
Przedyskutuję to z trenerami, na pewno jakiś odpoczynek się należy, no bo walka była mega ciężka. Myślę, że trenerzy mogą być ze mnie zadowoleni. Zresztą pewnie porozmawiamy jeszcze dzisiaj o tej walce i wysłucham ich uwag, co było dobrze, co było źle. I także pewnie podejmiemy jakąś decyzję, ile przerwy mi się należy od maty, co mam robić i tak dalej, ale no co, odpocznę pewnie za jakieś 2 tygodnie, już powoli będę wracał sobie do treningów jakichś tam luźniejszych i co, szykował się na kolejny bój.
Twoi kibice czekają już na pewno na ciebie na afterparty, więc ostatnie przesłanie Miłosza Kruka, już mistrza kategorii piórkowej.
Dokładnie. Co, chciałbym wam wszystkim podziękować, że przyjechaliście tutaj dla mnie, moim wszystkim znajomym, rodzinie, kibicom, trenerom, sponsorom. Dzięki wam tak naprawdę mam ten pas. Wy to wszystko tworzycie, dla was walczę. Bez was nie byłoby gali TFL, czyli bez was nie byłoby najmłodszego mistrza. Dziękuję wam wszystkim.
Miłosz, gratulacje raz jeszcze.
Dziękuję bardzo.
Dzięki wielkie. Zadbaj o bezpieczeństwo i komfort swojego domu, mieszkania i firmy z marką Pafi Porta, częścią PPHU Składy Budowlane Paciorek www.pafiportadrzwi.pl i przekonaj się, jak łatwo można połączyć bezpieczeństwo z pięknem. Pafi Porta.